Ostatni sprzęt z Temu, który rozpakowujemy dzisiaj. Tym razem ja rozpakowuję i to jest taki zbajeżony gimbal. A dlatego zbajeżony, bo on ma funkcję śledzenia osoby, czyli można go postawić automatycznie, on się będzie rozglądał. Jeżeli ja będę się przesuwał przed tym gimbalem, to on będzie śledził moje ruchy. Więc tego jestem akurat najbardziej ciekaw. Natomiast taki gimbal oczywiście bardzo nam się też przyda do naszych nagrań, ponieważ on stabilizuje wszelkie drgania dłoni. To wyrzucamy, to wyrzucamy. Czyli to jest Funstab Capture pięć. Trochę niestety pudełko dostało w transporcie. Uuu. Uuu. Jaki elegancki futerał. Dobra. O, <laughs> bajer. Jest taki statywik mały, taki tripod. I teraz to urządzenie wygląda tak. Kurczę, no ale taki solidny jest.
Wygląda na ciężki.
Rzeczywiście wygląda na ciężki, na taki, ale taki przyjemnie ciężki jest. Dobra, to jest ta główna część tego gimbala, ale tu jeszcze mamy jedno urządzenie i to jest właśnie to. A I Tracking Camera, czyli kamera, która właśnie śledzi ludzi. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to działa, jak to się montuje. Zaraz to ogarniemy. A to jest coś takiego ze złączem U S B typu C, czyli gdzieś tu się podłącza, gdzieś pewnie to złącze będzie U S B typu C.
A może do telefonu?
A, jest tutaj.
A.
Tu się podłącza jakoś. Aha, tutaj są jakieś gesty w ogóle dłonią też można robić. Dobra, to próbujemy. Wkładam smartfona i zobaczymy, jak to działa. Uwaga. Jinx. Dobra. Włożony. Tu można go podłączyć do tego op, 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 tej nóżki. I można go postawić w ten sposób. Tutaj jest taki mały zaczep i trzeba po prostu delikatnie nacisnąć. O, i już wtedy się obraca normalnie ten gimbal. I teraz tak, przekręcamy. Tutaj trzeba zwolnić blokadkę. Przekręcamy do takiej pozycji. Teraz tutaj musimy zbalansować telefon, żeby on nie kołysał nam się na boki. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O! Teraz jest zbalansowany i teraz blokujemy. I teraz jak włączę i już działa. I w ten sposób działa taki, taki gimbal, czyli on w tej chwili stabilizuje całkowicie ten smartfon, ale oprócz tego jeszcze mamy aplikację, zaraz zainstalujemy tą aplikację i to, co jest najważniejsze, to, to kontrolowanie człowieka, czyli tutaj się wsadza w ten sposób.
Kontrolowanie człowieka.
Tak, kontrolowanie człowieka. I on teraz dzięki tej kamerze będzie podążał Za tobą, Oskar. Nie wiem, jak to działa, zaraz to skonfigurujemy, zaraz zobaczymy, jak to ogarnąć. Natomiast najpierw zainstalujemy aplikację i zobaczymy, jak działa ten gimbal z aplikacją, ponieważ wtedy będzie można korzystać z tych wszystkich przycisków, które tutaj są. To jest mnóstwo przycisków sterujących tym gimbalem. Można sobie również ostrość ustawiać. Tutaj z boku ma również jakieś pokrętła. No i tu ma jeszcze taki trigger button. Jest mnóstwo przycisków, które będą działały dopiero jak zainstalujemy aplikację. Więc instalujemy aplikację, tutaj jest do niej kod Q R. Wszystko mam już skonfigurowane. Zainstalowałem aplikację, która się nazywa Capture dwa na moim telefonie. I teraz, jak widać, gimbal działa. I teraz tak, jak się przekręcę tutaj, to pokaż, Oskar, tutaj jakie mamy opcje. Czyli w tej chwili tutaj mamy ten kontroler. Jak wciskam ten przycisk, to rozpoczyna się nagrywanie, czyli klik. I teraz nagrywamy sobie wideo. Oczywiście tym joystickiem możemy teraz sterować gimbalem tutaj na boki. Tak, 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 tak. Ten przycisk jest fajny, ponieważ tak, ustawię sobie w ten sposób kamerę i teraz jak wcisnę ten przycisk, to teraz mnie zaczyna filmować. Czyli jednym przyciskiem przełączamy sobie na filmowanie albo do przodu, albo do tyłu. Znowu naciskam. O, <laughs> dobra. To pokrętło to jest zoom, czyli kręcimy sobie do dołu, to mamy zoom, do, y, przybliżanie, do góry to mamy oddalanie. I jeszcze jedna opcja, opcja, czyli podłączyliśmy już tą kamerę, która śledzi ludzi. I działa to w ten sposób. To ja się teraz ustawię tak. Tutaj włączam w tej chwili śledzenie, person tracking. O, dobra. I teraz, Oskar, chodź po prostu przed tym gimbalem. Ja tutaj troszkę tak go podniosę. O, nie ruszam go w tej chwili. I przesuwaj się teraz na boki. <laughs> I on cię cały czas śledzi. Czyli można normalnie zamiast operatora to po prostu postawić sobie takie urządzonko i to urządzonko samo tutaj śledzi osobę chodzącą. A i to jest person tracking. A zobaczę jeszcze face tracking, bo to jest jeszcze jedna opcja. Czyli podniosę, żeby on teraz o, nagrywał ciebie, tak? I teraz dam face tracking.
Teraz mam, wiesz, przed telefon przed.
Dobra, o. I w tej chwili, poczekaj, troszkę obniżę. Ok, i teraz się przesuwaj na boki. A spróbuj trochę kucnąć na przykład. Obniż się. O. <laughs> Dobra, do góry. Czy on śledzi teraz twarz?
No, działa. Tak.
No i super. No i dobra. Fajny bajer. I słuchajcie, standardowo rzeczywiście ten gimbal, tak samo jak tablet i drona, jeżeli podacie nasz kod, czyli D W T sześćdziesiąt cztery trzydzieści pięć w wyszukiwarce na Temu, to będziecie mogli sobie kupić gimbal taniej i tą cenę podaję w komentarzu.